Pragniemy wyrazić naszą wdzięczność Bogu za dar Ojczyzny i za dar naszej wiary, która pozwala widzieć w niej drogę do naszego zbawienia. W ten uroczysty dzień prosimy księdza biskupa, aby teraz odmówił modlitwę błogosławieństwa i poświęcenia naszego patriotycznego muralu.
Módlmy się. Boże, Ojcze ludów i narodów, wolą Twoją jest, abyśmy zgodnie z Twoim odwiecznym planem czynili sobie ziemię poddaną. Naszą ziemią jest Polska. Dziękując Boże za ten dar, prosimy, abyśmy nigdy nie zapomnieli, za jaką cenę zostaliśmy nabyci dla Królestwa Niebieskiego i jaką cenę płaciła nasza Ojczyzna, aby była wolna i niepodległa. Niech ten obraz przypomina nam o naszej godności dzieci Bożych i o naszej przynależności do narodu polskiego. Niech wdzięczność Bogu za to miejsce, w którym się urodziliśmy, będzie nie tylko powodem do dumy, ale niech pobudza nasze serca do pragnienia życia dla niej i oddania jej wszystkiego z siebie. Przez Chrystusa Pana naszego. I Święty Janie Bosko, Święty Janie Pawle drugi, błogosławiony kardynale Stefanie Wyszyński, błogosławmy Panu.
Bogu niech będą dzięki.